Witam na naszej uroczystości corocznej złożenia kwiatów pod tablicą upamiętniającą świętej pamięci Wojciecha Cieślewicza. Wojciech Cieślewicz był w zainteresowaniu Służby Bezpieczeństwa od czasu swoich studiów. S B interesowała się nim dlatego, że przywiózł do Polski wydaną w Paryżu książkę Stefana Kisielewskiego, której, której wwozić do Polski nie było wolno. Interesowała się nim dlatego, że miał wśród swoich kolegów ze studiów przed wyborami upowszechniać informację, by nie głosowali na czerwoną burżuazję. Był on uczestnikiem manifestacji trzynastego lutego osiemdziesiątego drugiego roku. To była druga miesięcznica wprowadzenia stanu wojennego. Takie manifestacje odbywały się w wielu miastach, uczestniczyły w nich tłumy Polaków, które nie godziły się na to stłumienie e, wolności. Teraz poproszę pana Leszka Krajkowskiego, który był kolegą świętej pamięci Wojtka Cieślewicza. Pan Leszek Krajkowski jest znawcą także historii Wielkopolski. Wiele, wiele o tym pisze, mówi, żeby opowiedział nam trochę.
Szanowni Panowie, dziękuję bardzo za, za pamięć o Wojtku Cieślewiczu. Miałem okazję go znać. Pochodził z Ktyni, miasta na, na północnym wschodzie Wielkopolski. Tam skończył liceum, studiował prawo w Uniwersytecie Poznańskim, był magistrem prawa. Później przez kilka lat pracował w banku i, i poszedł na studia dziennikarskie do Warszawy. Po ukończeniu tych, tych studiów miał zacząć pracę w Głosie Wielkopolskim. Ta, ta manifestacja trzynastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku była w sobotę. On miał zacząć pracę w poniedziałek. Dokładnie, dokładnie w poniedziałek. Jak wiemy, niestety, nie, niestety do tego nie doszło. Yy, można powiedzieć, że był ofiarą przypadkowo, ponieważ to działo się właśnie tutaj, a manifestacja była pod krzyżami. Yy, było to już po manifestacji, kiedy zdobywcy, ówcześni zdobywcy świata maszerowali sobie tą, tą ulicą trójkami, z, drugi, z długimi pałkami i kto się nie spodobał, czy w jakiś tam sposób podpadł, to albo mógł być wciągnięty do, do nyski, albo pobity. Niestety tak było także z Wojtkiem. On stał tutaj na, na przystanku, stał spokojnie, Nie, nie reagował w jakiś, jakikolwiek sposób. Został pobity pałkami. Wiadomo, że uderzenie taką długą zomowską pałką w skroń, no to, to może skończyć się śmiercią. Niestety tak, tak było z Wojtkiem. Zmarł po siedemnastu dniach od pobicia, czyli właśnie drugiego, drugiego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Wojtek miał zacząć pracę na etacie w Głosie Wielkopolskim, ale wcześniej także publikował w prasie, głównie, głównie o, o sporcie pisał. Był człowiekiem wesołym, tak jak tutaj pan powiedział o przekonaniach antykomunistycznych, takim no, człowiekiem z humorem, ciągle uśmiechniętym. Wybierając się na tę manifestację, żartował, że musi zabrać dobre buty. Mówił, szykuję sobie dobre buty, żebym mógł uciekać. Niestety uciekł, uciekł w tych, w tych butach spod krzyży, ale stojąc tutaj nieruchomo, niestety został, został w ten, w ten sposób potraktowany. To było, to było zbrodnią. Trzeba wprost powiedzieć, że to była zbrodnia. Nie było to w walce z ZOMO, tak jak wówczas się zdarzało, ale zbrodnia na, na spokojnym, niewinnym, niewinnym człowieku. Upamiętniać jego śmierć zaczęliśmy wtedy, kiedy można to już było robić. Pierwsza, pierwsza taka okazja to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy. Była msza święta u Dominikanów. Po mszy świętej Maciej Frankiewicz z grupą Solidarności Walczącej przyszedł z małą tabliczką, którą, którą umieszczono po drugiej stronie. Most wówczas był, był szykowany do, do remontu, także tutaj to miejsce nie, nie wchodziło w rachubę. To był rok dziewięćdziesiąty pierwszy. Po, po roku, czyli to była okrągła dziesiąta rocznica śmierci, została ta tabliczka wykonana. Wykonał to ją Józef Petruk, dzisiaj profesor Uniwersytetu Artystycznego, wówczas, wówczas bodajże asystent tejże, tejże uczelni, wykonał to gratisowo. Metal dał, dał Cegielski, Maciej, Marek Lenartowski się o to, o to postarał. Odlew wykonał, wykonał Pomet. Tutaj no, Solidarność Walcząca bardzo się angażowała. Pan, pan Tomek, który tutaj nie wiem czy dotarł, własnoręcznie przykręcał tę tabliczkę razem z panem Henrykiem Chmielewskim w tamtym miejscu. Pamiętacie panowie, że była wcześniej tam przykręcona do, do balustrady, a w tym miejscu została odsłonięta pięć lat temu.
No, niektórzy historycy twierdzą, że S B, ponieważ to było mm, jeszcze nawet nie trzy miesiące po wprowadzeniu stanu wojennego, to jeszcze nie była wprawiona w tuszowaniu tego typu zbrodni, więc, więc, więc i są zeznania świadków, które mówią, że, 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 że Wojtka Cieślewicza zabili zomowcy. Miało to miejsce tutaj właśnie blisko przystanku, blisko mostu teatralnego. Został on pobity przez zomowców, padł na ziemię, dobiegł do niego jeszcze jeden zomowiec według tych świadków, który zadał mu jeszcze kilka, jeszcze kilka ciosów. W wyniku tych obrażeń, mimo dwukrotnej trepanacji czaszki, zmarł. Śledztwo prowadzone przez prokuraturę lotniczą w osiemdziesiątym drugim roku, jakkolwiek zeznania świadków wskazywały na zomowców, oczywiście stwierdziło, że ustalenie sprawców jest niemożliwe. W dziewięćdziesiątym roku w tej nowej niby Polsce rozpoczęło się nowe śledztwo, w wyniku czego oskarżony został jeden z zomowców. Później został uniewinniony, ponieważ nie ustalono, czy to akurat jego cios był śmiertelny. Uczcijmy teraz pamięć świętej pamięci Wojtka Cieślewicza minutą ciszy. Dziękuję. Zmówmy teraz za niego jeszcze wieczny odpoczynek.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niechaj odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Piotr Lisiewicz.